Dzień dobry, dzisiaj chciałam zaprezentować wspaniały okaz boczniaków ostrygowatych. Myślę, że one już nadają się do zbioru. Zaczęły rosnąć tak dwa tygodnie temu. Można tutaj pokazać. Grube są dosyć. Co prawda tutaj nam hodowla się dosyć nie udała, bo parę tych grzybków niestety, niestety poszła.
Weź tą drugą rękę.
Ale cały czas to spryskuje.
I zobaczymy.
Mimo wszystko.
Przy następnym balocie może będzie lepiej, bo tamte...
Może będzie lepiej, już będziemy mądrzejsi.
Nie będziemy po prostu balotu tak jakby otwierać.
Tak, tylko przez dziurki będziemy nawilżać.
Tylko przez dziurki będziemy nawilżać, zobaczymy wtedy. Na razie taki nam duży wyrósł, a tamte małe niektóre pousychały. I tego dużego myślę, że zjemy już może jutro.
No ale gdy...
No dzisiaj no nie ma sensu go.
Nie, no bo zaczyna pękać, więc w instrukcji było, jak zaczyna pękać, to znaczy, że już nadaje się do zbiorów.
Trzeba by... No, czyli teraz można by już go zjeść. Jest naprawdę duży. Myślę, że to jest...
A codziennie rośnie jak na drożdżach.
Myślę, że to jest porcja dla... Myślę, że dla dwóch osób to spokojnie. Zobaczymy jeszcze, jaki w smaku będzie. Szkoda, że tamte uschły, ale może akurat następne się jeszcze puszczą. Następne znów się puszczają. I to już jest po ilu? Po dwa, myślę, że dwa tygodnie.
Tak, po dwóch tygodniach, tak.
To ten ile rósł? Myślę, że
Z...
ponad tydzień.
Ponad tydzień to na pewno.
Ponad tydzień rósł. No. No to dobrze, to na razie. Zobaczymy później dalej, co będzie. Za jakiś tydzień znów następny filmik będzie. I zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ten jest no fajny, no chociaż na razie ten się, te, te dwa się udały. Chociaż nie wiemy też, czy to jest dobrze, że akurat dwa wyrosły takie duże, bo możliwe, że lepiej byłoby, gdyby urosły więcej mniejszych. Zobaczymy to przy następnym. Na następnych filmikach będzie dalej relacja, jak to się dalej zabawa kręci. Dziękujemy. Zapraszamy na następny filmik.